Cześć, tu Taoczin i witam was w Taoczinowych akcjach z Lola. Eee, dzisiaj chciałem wam przedstawić tak, tak e, parę, parę akcji. Jed, jedną z nich, a nawet tam chyba dwie czy trzy pokażę z tego meczu, e, były właśnie gdy grałem Olafem. E, pierwszy raz od dłuższego czasu Rankeda na koncie Kubusiek sto jedenaście, to taki jeden pan, co poprosił mnie, żebym mu trochę elo podbił, bo, bo siedzi na dziewięćset i nie jest w stanie z tego wyjść, a ja z miłą chęcią się zgodziłem. Tam fajne troll, trolle są, bardzo przyjemnie się gra i, i jak <laughs> widzicie, już, już tutaj jest lekko dziwnie, bo mamy Morganę, która <laughs> jest supportem Tryndamera i ja byłem Olafem. Ten Tryndamere nie rozumiał po angielsku, przynajmniej tak utrzymywał. Po czym ja byłem zmuszony pójść na mida, a co się tam stało, to zaraz zobaczycie. Eee, no i zapraszam za chwilę. No i jest ta pierwsza akcja, jak widzicie. Zaraz zobaczycie, o co mi chodzi. E, mianowicie zostałem właśnie wysłany na tego mida i jeps. Auto atak, tak boom. Wyfleszowała mi się Cassiopeia, ale ja zaraz za nią topór podchodzę i boom, <laughs> dobijam. Na drugim levelu nawet pioruna nie użyłem. I mam First Blooda na midzie, używając jedynie topora. Eee, I to była pierwsza ta akcja. Eee, no może tak niezbyt ciekawa, ale zobaczmy dalej, co się działo. No więc tam się rozwinął teamfight. W momencie, jak ja to zobaczyłem, zacząłem kierować się w tamtym kierunku. Tu ściągnięta jest Morgana, zabita. Ja wpadam do środka, zabieram jednego killa. Zacz-, <laughs> zmieniam szybko fokus, przy, przyłączam się na Blitzcranka, jest drugi kill. E, tutaj e, padł cały mój ki-, e, cały mój team praktycznie. Kolejny kill dla mnie, trzeci. Boom, łapię Gravesa, jest kill czwarty, zbieram, dobijam i penta kill. Praktycznie samemu zrobiony. Oczywiście mój team zjechał im dość dużo H P, ja, ja tylko podobijałem. Oczywiście z, ten piorun, który naprawdę robi true damage, yy, pomógł mi w tym. Nie da się ukryć, że penta yy, bardzo ładna. Yy, to jednak nie koniec. A dlaczego nie koniec? Yy, ja wam przewinę. Tutaj rozwinę, yy, chyba niepotrzebnie rozwinąłem tutaj walkę z Amumu i Blitzcrankiem. Zginąłem, ale dalej akcje, akcje się działy. Tutaj yy, zginęła Aszka. Jeszcze trochę będzie trwało, wydaje mi się. Będziemy patrzeć, jak zapieprzam.
Tak, tutaj trochę za bardzo przesadziłem. E, tak, jest double kill. Rzuciłem ulta, triple. Quadra. I lecę, lecę, lecę. Toporem nie dorzuciłem. Tu Aszka ze słowa już chciała mi zostawić tego killa. Poszedł ace, nie zaliczyło mi niestety penty, ale drugi quadra kill normalnie yy, świetnie w ciągu jednego meczu prawie dwie penty. E, no, szczerze mówiąc, Olafem w tym meczu, e, to był mecz, który Olafem, tak z Olafem nie grałem z dobre parę miesięcy. <laughs> Wziąłem go sobie, piknąłem tak naprawdę dla jaj tylko i wyłącznie. Jeszcze wysłali mnie na mida, na tym <laughs> dziewięćset elo. No i, no i szczerze mówiąc, no, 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 to jak tu nie wyjść z takiego elo, nie wygrywając samodzielnie gry? Po prostu da się samemu zrobić pentę, jedynie wbijając się taką, takim bruiserem w środek, robiąc true damage, bo Olaf ma ten swój piorun. I wydaje mi się, że nie ma problemu, żeby wyjść z takiego elo, przynajmniej yy, z, według mnie, bo nawet jak się ma yy, bardzo słaby team, to przeciwnicy też nie reprezentują zbyt wielkiego poziomu i da radę e, samemu wygrać grę. No to już zobaczymy, jak się ten teamfight rozwinie.
An ally has been slain.
Kill jeden,
Dominating.
kill drugi,
An ally has been slain. Double kill.
kill trzeci. Zrobiłem tripla, ale Graves mnie niestety yy, zabił, mogłem go sfokusować, no trochę głupio z mojej strony. Oczywiście ten mecz zakończył się wygraną yy, dla nas. Yy, tutaj już nawet zacząłem składać Bloodthirstera, yy, bo widziałem, że, że naprawdę mam przewagę nad yy, drużyną przeciwną. Yy, no i chyba tyle. To wszystko, co chciałem wam pokazać yy, w dzisiejszym odcinku. Zapraszam yy, <laughs> na następne. Mam nadzieję, że będą <laughs> ciekawsze i bardziej, bardziej zachęcające. No póki co na razie tylko próbuję. W, z tymi replayami zazwyczaj jest tak, że jak mam jakieś fajne, zapominam, że sobie gdzieś zapisać. Teraz y, jednak mi się przypomniało, że mam tą pentę Olafem zrobioną plus tą kwadrę następną, to zdecydowałem się wam pokazać. I, i komentujcie, czy wam się podobało. Penta na warzywach. <laughs> I tyle. Cześć.